Dobrze, chciałabym teraz prosić o prezentację z obu krajów, ale będziemy to prezentować w ten sposób, że najpierw jeden kraj zaprezentuje na przykład plakat, potem drugi kraj także plakat. Myślę, że gościnnie oddamy głos grupie z Kazachstanu, więc zapraszam osoby, które przygotowywały plakat.
Это карта Казахстана.
Это карта Казахстана.
To jest mapa Kazachstana.
Она занимает 9-е место в мире по площади.
Ona zajmuje 9. miejsce na świecie.
В Казахстане проживает очень много разных национальностей.
W Kazachstanie żyją bardzo dużo nacjonalności.
Narodów.
Narodów.
Вот это флаг Казахстана.
To jest
Flaga.
Flaga Kazachstana.
В Казахстане находится 15, да? 15 областей.
W Kazachstanie są 14 takich Rejonów.
Regionów.
Województw.
Столица Казахстана — это Астана.
Stolica Kazachstanu to Astana.
Главный символ Астаны — это Байтерек.
Главный символ Астаны to jest Байтерек.
Бывшая столица Казахстана — это Алмата.
Przyszła stolica, Była stolica Kazachstana Almaty.
Była.
Здесь символ растет яблоко.
Можно символ сказать? Symbol Almaty to takie jabłko aport. No, nazwa tego aport.
Nasz plakat przedstawia Małopolskę, czyli jedno z 16 województw, jakie znajduje się w Polsce. Największe miasto, czyli Kraków, które niegdyś było stolicą Małopolski. Zawiera wiele zabytków, m.in. Kościół Mariacki, który jest wyróżniony w tym roku. Ponadto znaleźliśmy jeszcze takie większe miasta znajdujące się w okolicy, czyli Bochnię, Nowy Wiśnik, Łąkę Płótną ze względu na to, że znajduje się tam basen, na który mamy się wybrać W środę. No i Żegocina, czyli miejscowość, w której się teraz znajdujemy. Ponadto najciekawsze miejsca, które warto zobaczyć w okolicy, to wyciąg narciarski w Laskowej, punkt widokowy znajdujący się w Rozdzielu, boiska sportowe jest kilka w miejscowości Żegocinie, w Bytowsku, po prostu w miejscowości znajdujących się niedaleko Żegociny. No i...
Przyroda Kazachstanu.
Przyroda, tak?
Jezu, jak ciężko! O, to pustynny teren. O Jezu, jaki wiatr! O Jezu! Nic nie widzę! Nic nie widzę! Nie widzę! No Jezu! Nie! Aż krzyczy! Bałtyckie! Takie piękne! Kaspijskie! Przepraszam! O Jezu!
No to pierwsze życie codzienne, czyli chodzimy do szkoły. Nie mamy plecaka, ale nie, no dobra, nie. To już wymyśl. Granie na komputerze, gra w piłkę, pływanie.
To pokazuj.
Nie. Teraz może przyroda. Woda, mniej więcej. Czasami jest za bardzo gorąco. Są ostre zimy.
Okej, i cały czas. Tak. I laska i powie stop. A ty możesz poprosić kolejną osobę. Tak.
Jak masz na imię? No, to ty będziesz mikserem.
Nie. Mikser było tak, tak, a wy się kręcicie.
Teraz tak. Jak masz na imię? To będziesz mikser.
A to
Teraz ja będę pokazywał i będę to robił szybko. Ok? Czyli to będzie wyglądało tak. Na przykład.
Raz. Jest wyraźny akcent na raz. W tej melodii. Raz. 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 Raz.
Schodzimy albo schodzimy, bo ten taniec polega na tym, żeby na siebie patrzeć. Czyli teraz pokażemy Wam w drugą stronę, jak się będziemy rozchodzić. Czyli robimy krok. Tak, tak. I się sobie kłaniamy. I potem jak będziemy schodzić z powrotem, prawda, schodzimy się z powrotem, to również. Tak? I mężczyzna pięknie wyprowadza panią, pięknie tą rękę tak podaje w sposób taki, wiecie.
Trzy. Pan musi troszeczkę za panią delikatnie być, żeby się zmieścić w tym pięknym moście.
I teraz jeszcze jedna.
Obracamy się znowu i przechodzimy do przodu. Raz. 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 I przechodzimy do przodu troszeczkę, bo
Ta dziewczynka Waleria wam pokaże ten kawałeczek. Najpierw zobaczymy, a potem próby będziemy robili.
Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Raz, jeszcze raz.
Dzisiaj jest chyba taki dzień, że wszyscy są bardzo tacy powolni i tak dalej. Chciałabym w takim razie zacząć taką małą zabawą. Na czym zabawa będzie polegała? Jedna osoba, ochotnik, nie, ochotnik,
Желающий.
Żelajów. Jeden ochotnik wychodzi ze mną za drzwi. W tym czasie cała grupa umawia się, kto będzie pokazywać jeden gest. Gdy osoba wróci do sali, wszyscy pokazują dany gest za osobą i ten ochotnik, który wyszedł, musi zdecydować, kto jest osobą pokazującą, tak? A może muzykę do tego chcecie, żebym puściła?
Никита!
Bardzo dużo różnych form wolontariatu. Dzisiaj będziemy o tym mówić. Natomiast na początku chciałabym, żebyście się trochę wymienili swoimi doświadczeniami dotyczącymi wolontariatu. I do tego będę potrzebować, żeby wszystkie krzesła były równo, czyli musisz się tutaj wcisnąć, albo wiesz co, nie, powiedzieć jakieś stwierdzenie dotyczące wolontariatu, czyli na przykład brałem udział w zbiórce pieniędzy dla biednych dzieci, tak? Albo brałem udział w wolontariacie sportowym, albo jestem liderem, albo nie wiem, lubię pomagać innym. Daję tutaj różnego rodzaju przykłady, tak? I Tak, jeśli ktoś z Was także zgadza się z tym zdaniem, też brał udział w takiej akcji, albo też pomagał, albo też jest liderem, albo też lubi coś robić, te osoby muszą wstać i zamieniacie się miejscami, a ty w tym czasie musisz jak najszybciej zająć jakieś inne miejsce. Zaczynamy.
Lubię pomagać innym.
Lubię pomagać innym. Ja lubię pomagać drugim ludziom. Stop, stop, stop. Wywiad. Dlaczego lubisz pomagać innym?
Bo ktoś potrzebuje to i wiem, że jeśli ja pomagam, to ktoś może mieć
Odpowiedź była taka. Pomagam innym, bo gdy inne osoby potrzebują, może być tak, że ja też będę potrzebował, tak? Dobra. Lubię spędzać czas z innymi ludźmi. Ja lubię prowadzić wywiad z drugimi ludźmi.
Bardzo dobrze szło wam wykonanie piosenki Ale, Ale Aleksandra, więc nasze karaoke teraz zaczniemy właśnie od tej piosenki.
Leciała na wiatr, ale zwycięstwa gadę atakuje niespodziance gołębie śniadanie. Suka maja sobie lata, zbieramy jakiś kwiata, a Gucio, tulipanie czeka sobie na śniadanie. Szuka maja sobie lata, zbieramy jakiś kwiata, a Gucio, tulipanie czeka sobie na śniadanie.
I jeszcze taki mniejszy filmik, bo jesteśmy państwem mnogonacjonalnym, mnogo narodowości, dużo narodowości mieszka u nas, более, jak сказать, больше 120 narodowości mieszka w Kazachstanie. I dlatego chcemy jeszcze puścić jeden filmik o takich narodowościach, które z nami razem mieszkają w Kazachstanie. I tutaj możecie usłyszeć, jak u nas śpiewają po kazachsku.
Zapraszamy na herbatę i ja tam powoli będę wstawać.
Zapraszamy, zapraszamy.
Jakie twarde.
Я так сидел, смотрел, где он упал.
Co tam mówiłeś, Tomek, że co tam robiłeś?
Chłopak czy dziewczyna, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Przez wieś jechali, ludzie pytali, przez wieś jechali, ludzie pytali, co to za dziewczyna, co to za jedyna. Jedzie z chłopcami. Co to za dziewczyna, co to za jedyna. Jedzie z chłopcami. Ona jedna tam została, jaskółeczka moja, moja mała, a ja tutaj po tej stronie dniem i nocą tęsknię do niej. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Ale Aleksandra, ale, ale, ale ładna, taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba. Ale, ale, Aleksandra.